Czy początek spotkania i cała właściwie pierwsza połowa to wyrównany pojedynek. No dopiero posypało się u nas w drugiej części spotkania.
No ja myślę, że w pierwszej połowie dzięki Rafałowi ten pojedynek był wyrównany, bo Mielec miał chyba cztery kontry, które Rafał złapał. Dlatego ten wynik był wyrównany. No, nie układała nam się dzisiaj za bardzo gra, powiem szczerze, ani w ataku, ani w obronie. Zbyt dużo błędów popełnialiśmy w sytuacjach, które normal, normalnie kończymy bramkami. Dodatkowe utrudnienie na pewno było to, że graliśmy się bez żadnego nominalnego skrzydłowego. W pierwszej połowie do, dobrze na tej pozycji spisywał się Michał Bednarek i to też jego zasługa w jakiś tam sposób, że, że ten wynik też był taki, oscylował wokół remisu. A w drugiej połowie no niestety ze skrzydła nie zdobyliśmy chyba ani jednej bramki i, i dlatego też to tak wyglądało. Środek był zacieśniony, nie trzeba było bronić. Nawet jak zdobywaliśmy pozycję do rzutu ze skrzydła, no to było ciężko nam skończyć.
No dokładnie. W drugiej połowie graliśmy e, nieskutecznie. Krzysiu Lipka bardzo dobrze w bramce e, bronił. My rzucaliśmy niecelnie. Z kontr, z kontr tak samo gdzieś tam rzucaliśmy koło bramki. No szkoda, szkoda, bo powinniśmy ten mecz wygrać i, i jechać e, z nastawieniem e, do Mielca, bronić wyniku, a tak teraz trzeba gonić. No jeszcze nic straconego, jest, jeszcze jest drugi mecz, także będziemy walczyć. Na, na pewno się nie poddajemy.
Rewanż już za kilka dni. Czy Chrobry zdoła się pozbierać kadrowo, bo dzisiaj gra, graliście w dwanaście osób.
No myślę, że może nas więcej nie być. Jeszcze Łukasz Kandora też dzisiaj na środkach przeciwbólowych był w pierwszej połowie, grał, w drugiej już go też nie wypuściłem, bo ma problem z plecami, od, od dwóch dni nie, treno, nie trenował. No, końcówka sezonu, nie ma nas za dużo, a jeszcze takie drobne psikusy nam się zdarzają, jak, jak kontuzje i tutaj ciężko było w tym tygodniu zestawić. No, zespół przeciwnika przyjechał w jeszcze bardziej okrojonym składzie dzisiaj, no, ale niestety dla nas wystarczyło im to do tego, żeby osiągnąć zwycięstwo.
Dzisiaj oba zespoły grały w takim dość mocnym osłabieniu. Czy to też wpłynęło na przebieg tego spotkania?
Oczywiście na pewno, bo na treningach nie, nie mogliśmy ustawić y, dwóch szóstek, także ciężko się, ciężko się gdzieś tam trenowało. No miejmy nadzieję, że wyciągniemy wnioski po tym meczu i, i sprawimy niespodziankę w Mielcu i wygramy.
No właśnie, myślisz, że w Mielcu będzie to możliwe?
Myślę, że tak. To jest y, piłka ręczna, także, także jest wszystko możliwe. Miejmy nadzieję, że wygramy. Ja w to wierzę mocno.